Łukasz Adamus. Sen o koniach. Śniłem konie biegnące w galopie. Wiatr zerwany za grzywy je brał. Pęd szalony otulał sen w locie. Świat dokoła spłoszony też gnał. Ziemia drżała pod kopyt odbiciem. Rześki pejzaż falował jak cwał. Uciekałem wraz z nimi przed świtem, ponad lasy i łąki, gdzieś w dal. W dynamice tej sceny niezwykłej piękno zwierząt ukradło mi czas. Słońce wzeszło w mistycznej modlitwie. W dziki tabun rzuciło swój blask. Śniłem konie pędzące w galopie. Wiatr poganiał i zmieniał go w cwał. Serce biło jak żywioł w ukropie. Ten tent myśli z oddechem tak grał.